Witam serdecznie. Chciałbym przedstawić Państwu dzisiaj bardzo ciekawe informacje na temat maści na łuszczycę. Otóż bardzo krótko chciałbym przedstawić, czym mój przepis różni się w zasadzie od wszystkich innych maści, które obecnie stosowane są na łuszczycę. Nie będę wnikał w szczegóły choroby, ponieważ podejrzewam, że osoba, która ogląda wideo na temat łuszczycy, dużo wie na temat swojej choroby, więc nie będę opisywał zbędnie informacji, które i tak na pewno posiadasz. Przejdziemy zaraz bardzo krótko do szczegółów. Natomiast skupmy się na tym, co odróżnia tą maść i dlaczego ta maść jest skuteczna od tego, co znajduje się na rynku. Przede wszystkim możemy zauważyć, że w ostatnich latach rzeczywiście istnieje spory wysyp wszelkiego rodzaju medykamentów, kosmetyków, czy też dermokosmetyków, czy też leków OTC, na łuszczycę szczególnie. Pojawił się rosyjski Kartalin, są też kosmetyki doktora Michela, natomiast moja maść jest to przepis, który możesz sobie wykorzystać zupełnie w domu. Możesz sam stworzyć tą maść na bazie wyciągu z ziół, a bazą do tej maści jest wazelina oraz najzwyklejszy smalec. Natomiast powiem teraz, jaka jest różnica w działaniu tej maści, która rzeczywiście daje dobre efekty w stosunku do tego, co znajduje się na rynku. Otóż obecnie wszelkiego rodzaju leki czy maści na łuszczycę możemy podzielić na <clears throat> leki czy maści, które zawierają w swojej strukturze steroidy czy sterydy, różnie zwie się to dzisiaj obecnie, chociaż nazwa steroidy są bliższe, ponieważ są to związki, które działają immunosupresyjnie. Maści zawierające steroidy rzeczywiście działają dość dobrze, natomiast mają jeden ogromny minus. Jeżeli stosujemy maść na łuszczycę zawierającą steroidy, to możemy oczekiwać, że w bardzo krótkim okresie czasu dojdzie do zatrzymania czy powiedzmy wyleczenia dużych partii ciała. Natomiast jeżeli powtórzymy powiedzmy kiedyś w przyszłości leczenie, jeżeli będziemy mieli nowy wysyp, to musimy liczyć się z tym, że te zmiany będą leczyć się dużo, dużo oporniej. Więc ogromnym minusem, który powoduje, że bardzo często dzisiaj ucieka się od leczenia maściami steroidowymi czy sterydowymi, jest to właśnie, że one są dobre tylko i wyłącznie na raz. Natomiast z doświadczenia tych osób, które już używały tych maści, wiemy, że ponowne użycie powoduje uodpornienie się organizmu i dużo trudniej leczy się takie zmiany nawet leczeniem lekami niezawierającymi steroidów, na przykład lekami z wyciągów ziołowych, niż wtedy, kiedy byśmy tych maści nie używali. I to jest jeden minus, który powoduje, że szuka się cały czas jakichś innych odpowiedników ziołowych na zmiany łuszczycowe. Drugim dość częstym typem maści, które używane są w leczeniu łuszczycy, są maści, które zawierają w swoim składzie dziegcie. Tutaj też nie chcę wymieniać ani producentów, ani szczególnie konkretnych marek. Myślę, że tutaj wiadomo, o co chodzi. Są to wyciągi, które rzeczywiście też mają pewną skuteczność, natomiast jest jedna rzecz, o której praktycznie nie mówi się bardzo często o dziegciach. Jest to pewnego rodzaju moim zdaniem pułapka, ponieważ one, dziegcie, też dość dobrze działają, oddziałują na łuszczycę i rzeczywiście zmiany cofają się, natomiast mało kto wie, czy mało kto chce wiedzieć, czy dopuszcza do siebie informację, że dziegcie niestety są rakotwórcze. Dziegcie są rakotwórcze z tego względu, że zawierają w swoim składzie benzopireny. Benzopireny są to substancje, które zawarte są między innymi w dymie tytoniowym czy w tytoniu i do dzisiaj znamy około 32 tytoniozależnych raków. Jednym właśnie z najważniejszych czynników rakotwórczych jest benzopiren i tutaj należy zachować szczególną ostrożność w stosowaniu dziegci z tego względu, że dziegcie też pomagają, jeżeli stosuje się je systematycznie, a wiadomo, im więcej tych substancji będziemy nakładali na siebie, tym większe ryzyko, że rzeczywiście jakieś powikłanie może się z tego wydobyć. Tym bardziej, że wszystko są to substancje, które nie są używane w jakimś bardzo długim przedziale czasu. Jeśli oczywiście weźmiemy pod uwagę historię, nie jesteśmy w stanie adekwatnie odnieść się do tego, co będzie na przykład za 10 lat w stosunku do wszystkich osób, które obecnie stosują maści z dziegciami. I ostatnią grupą leków, która też nie powinna być tak optymistycznie przyjmowana, jak jest obecnie, są to leki biologiczne na łuszczycę. Leki biologiczne nie mają nic wspólnego z maściami, są to leki, które podawane są w iniekcji, na przykład raz na tydzień, czy raz na 2 tygodnie, czy nawet raz na miesiąc. One zmieniają w ogóle immunologię człowieka, blokują mniej więcej precyzyjnie przeciwciała, które odpowiedzialne są za powodowanie łuszczycy. Natomiast największym minusem i obawą jest fakt, że nie zna się długofalowych skutków stosowania leków leków biologicznych. I też istnieje duże prawdopodobieństwo, że leki, które wyłączają po prostu część komórek obronnych broniących nasz organizm, może mieć to wpływ na to, że w przyszłości może mieć to negatywne konsekwencje zdrowotne, na przykład pod wpływem nowotworzenia. Czym efektem tego może być nowotworzenie. Więc tak jak widzimy, mamy do wyboru dzisiaj szereg, naprawdę szereg leków w łuszczycy. Niemniej jednak niestety nie ma dzisiaj nic, co by zadowalało w 100% chorych najprościej w świecie. Ja też nie mam dla Państwa żadnego odkrycia, to znaczy nie mam czegoś, co by w zasadzie było jakimś specyficznym przełomem, niemniej jednak tutaj mam bardzo ciekawy przepis, który de facto uwalnia osobę, która stosuje maść na łuszczycę, od wszystkich tych negatywnych skutków, które mogą powodować na przykład dziegcie, ponieważ wyciągi ziołowe, które ja przedstawiam w moim przepisie, nie zawierają benzopirenów. Moja mieszanka ziołowa, która zawarta jest w maści, działa immunosupresyjnie, czyli możemy powiedzieć, że działa podobnie jak leki steroidowe, natomiast nie zawiera syntetycznych leków steroidowych, tylko wykorzystuje substancje immunosupresyjne, które znajdują się naturalnie w ziołach. Jest naprawdę bardzo szerokie grono ziół, które zawierają substancje immunosupresyjne. Druga grupa ziół, która zawiera się w mojej mieszance ziołowej, są to <clears throat> zioła, które działają przeciwbakteryjnie i przeciwwirusowo, ponieważ jeżeli niwelujemy już ilość przeciwciał, to druga rzecz, którą powinniśmy zrobić, powinniśmy oczyścić łuskę i zmiany łuszczycowe, ponieważ są one naprawdę nadkażone bakteriami, bardzo często wirusami. I są to dwie główne grupy, które powodują zanikanie zmian łuszczycowych. Natomiast plus jest taki, że jeżeli maść nie zawiera w sobie substancji steroidowych, to możemy spokojnie stosować ją przy następnych rzutach bez obawy o to, że maść nie będzie skuteczna. Więc to jest jeden bardzo ważny plus. Drugi plus jest taki, że no nie zawiera dziegci, czyli możemy być spokojni o to, że na naszą skórę rzeczywiście nie będzie żadnych negatywnych oddziaływań w przyszłości. Także pozbawiamy się kolejnego minusa, który powodują typowe maści zawierające dziegcie. I trzecia rzecz, która no jest ryzykiem, powiedzmy, w przypadku leków biologicznych, które są już w zasadzie ingerencją do wewnątrz organizmu, to jest to, że leki ziołowe stosowane są w zasadzie od wieków i leki, które są dopuszczone do obrotu, ponieważ tylko takie zioła stosowane są w tej maści. Znane jest ich <clears throat> długofalowe działanie, które udokumentowano, że nie ma żadnego ujemnego oddziaływania na organizm, więc można powiedzieć, że niwelujemy wszystkie trzy elementy, które zawierają, wszystkie trzy minusy, które zawierają obecne środki czy obecne leki stosowane w leczeniu łuszczycy.
Kolejnym, myślę, że dosyć ważnym, być może dla wielu będzie najważniejszym elementem jest fakt, jest cena, najprościej w świecie, ponieważ jeżeli na przykład czytamy opinie osób, które stosowały Kartalin, a na dzień dzisiejszy, w którym nagrywam to wideo, mamy 2013 rok i 100 ml takiej na przykład maści kosztuje około 120 zł. Więc jeżeli ktoś ma zajętą naprawdę dużą część ciała, można powiedzieć, że jest to naprawdę spory wydatek, jeżeli chcemy zaleczyć, czy powiedzmy wyleczyć określone partie ciała i mogą być to wielkości rzędu kilkuset złotych, czy w skrajnych przypadkach kilku tysięcy złotych. Tutaj na przykład w przeciwieństwie do maści stosowanych na rynku jest różnica ceny przede wszystkim, ponieważ sama wazelina i w proporcji ze smalcem 70 do 30, no to podłoże powiedzmy na 100 kilo, przepraszam, 100 gramów maści kosztuje nas no powiedzmy tam w granicach 3 zł. Wyciąg ziół potrzebny do zamieszania z taką ilością podłoża będzie kosztował nas powiedzmy, że w granicach 5 zł, ponieważ jest to mieszanka, na chwilę obecną jest to mieszanka 7 ziół, więc dodając to, reasumując też w zależności od tego, gdzie kupimy te zioła, czy w hurcie, czy w detalu, ale żeby nie przedłużać niepotrzebnie, zaokrąglając, to może wyjść nam suma około 10 zł. Więc jeżeli policzymy sobie różnicę cenową, plusy jakie może dać nam maść ziołowa i fakt, że w przyszłości możemy dopasować do siebie indywidualnie mieszankę, ponieważ możemy sprawdzić idealnie, wiemy jaki mamy skład, możemy sprawdzać na własnej skórze oddziaływanie i w przyszłości możemy wiedzieć, czy na przykład lepiej byłoby dodać zioła pierwszego, czy na przykład zioła drugiego, czy trzeciego, w którym każdy będzie miał opisane działanie i możemy dopasować do siebie idealnie, powiedzmy jak garnitur szyty na miarę mieszankę, która będzie skutecznie leczyła nasze zmiany. To jest tyle woli wstępu, <laughs> nie krótkiego, ale mimo wszystko wstępu. Chciałbym Państwa naprawdę serdecznie zaprosić do zapoznania się ze składem, z mieszaniną ziół, która jest stosowana w tworzeniu tej maści. Wszystkie procesy, wszystkie informacje, jak stworzyć tą maść, od samego początku, od tego, jak robić bazę, czyli połączyć odpowiednio wazelinę ze smalcem, potem jak technicznie przygotować wyciąg ziół, ponieważ to jest też bardzo ważne. Możecie znaleźć Państwo Na stronie internetowej. Na tą stronę internetową możecie wejść przez link, który znajduje się na samym dole tego wideo. Poprzez ten link traficie na stronę, na której udostępniam akurat przepis na tą maść. Także dziękuję Państwu serdecznie za wysłuchanie mnie i tego wideo. Mam nadzieję, że pomogę Wam w jakiś sposób, przyczynię się do tego, że Wasze zmiany łuszczycowe czy Wasza łuszczyca zostanie wyleczona. Dziękuję serdecznie i życzę miłego dnia.